I witajcie, z tej strony Kotek jeden dwa trzy, a dziś ym, to będzie odcinek z Peaceful Survival. Tak, Peaceful Survival, a więc tworzymy sobie ym, nowy świat i teraz się będzie, to będzie na survivalu, jak jest w nazwie. I komentarz nagrywam po nagraniu, tutaj nic nie ustawiam, żadnych durnych, głupich i niedołącznych opcji. Buduje nam się świat. Właśnie chyba coś się długo buduje, ale nam to nie przeszkadza. Ja mam czas dużo, ale dużo się go tu robi i się spawnujemy pod wodą. Jak ja nienawidzę się spawnować pod wodą. Nie wiem, wychodzimy już z wody, jesteśmy w lesie i co robimy? Idziemy. No a co by innego robić? Możecie mi powiedzieć w komentarzach, czy nie? No dobra. Teraz idziemy i tutaj coś chyba zauważyłem? Nie. To nie to. Um, Boże. Um, teraz gdzieś idę. Idziemy, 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 idziemy. Nie możemy nigdzie iść. O, żelazo! Teraz idziemy po drewno. Skosić, żeby mieć, ym, jak to się nazywa, żeby mieć crafting table i kilof drewniany. Ym, musimy wykopać to żelazo, ale do niego potrzebujemy kamiennego kilofu. Mamy minimapa, więc nie musimy się martwić, że zgubimy nasz domek, którego jeszcze nie mamy. <laughs> O Boże. Um, to będzie seria sezonowa. To jest sezon pierwszy. Wiecie, początki bywają nudne. Um, no. O, tam jest lawa. Oj, oj, oj. Lawa, lawa, lawa. Trzeba uważać. Ale ja tam zawsze <laughs> uważam na lawę. Normalnie raz miałem takiego faila na singlu, że wykopałem diamenty, a tutaj do lawy spadają. I to jest takie że <laughs> nawet nie można spokojnie sobie pograć, tylko od razu diamenty wpadają do lawy. Tutaj nie mam pomysłu, jak wyjść, a więc trudno będzie, trudno i trudno i trudno. Ale jakoś sobie chyba poradzimy. No i w sumie to ym, ta seria polega na tym, że gramy sobie na survivalu, na peacefulu i, i Będzie trochę lagować. No bo to nie jest taki szybki komputer, że normalnie Minecraft z nagrywaniem, ym, no, Mozillą, Firefoxem i wszystkimi ym, programami, na, wszystkimi programami z całego świata. Są takie komputery, którym Minecraft z wszystkimi programami świata chodzi tak szybko, jakby było bez ym, programów świata i na dodatek z nagrywaniem jeszcze. Bez programów świata. Bo wszystkimi programami świata, nie bez programów świata. Nie, niektórzy mają takie komputery, że normalnie to chodzi tak szybko, że macie normalnie czterdzieści F P S-ów. Ale... E, co to? Boże. Hm. Teraz chyba gdzieś pójdziemy. Mhm. No wiem. Przecież. Mm. <laughs> O, trzcina cukrowa, ale jej nie zbieramy. Idziemy dalej. Może w, może w następnym odcinku ją zebrze, zbierzemy. Ale na razie idziemy do piaskownicy! Tutaj jest jakiś dziwny cave. Dzisiaj jestem rozśmieszony normalnie. Um, tutaj, wiecie, takie początki. To, to tutaj idę... Um, O, kopać piasek. Znaczy nie kopać piasek, tylko robić sobie kopalnię. Um, piasek jak to piasek spada. Jak, jak mogliście zauważyć na początku, to, to ta seria jest na jeden sześć dwa. Tą wersję się łatwo ściąga. No chyba, że nie, umie, że nie znacie się na internecie, to nie umiecie jej ściągnąć, ale dodamy, dodam link ym, w opisie. Kopiemy, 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 kopiemy piasek, kopiemy piasek. No. Hmm. A może tak wykopać te, trochę kobla, żeby mieć piecyk, przetopić to żelazo i, i później wykopać piasek, żeby zrobić szkło do domu. No, tak zrobię. <laughs> Tak wiem, takie dziwne, że tutaj niby piasek nie spada, ale wy, wykopujesz sandstone i ci na głowę. Bum!
No, ale dzisiaj mi odbija trochę. Ale myślę, że będzie dobrze. I nie zrobię jakiegoś faila, że ym, wkopię się gdzieś, nie będę miał czegoś tam, że nie mogę się przekopać. Ale chyba tak się nie stanie. Dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Ym, wpiszcie sobie stronę niań kropka cat i możecie sobie słuchać Niańkata w kółko. Po prostu w kółko, w kółko nieskończoność. No i chyba tyle kobla nam wystarczy. Nie, musi być stak. Stak i jeden kobel. No. No kopiemy i kopiemy i nie możemy się nigdzie dokopać. Nawet do węgla. A który my mamy poziom w ogóle? No nieważne. Po prostu nie chce mi się klikać F trzy. O kurde. No, dirtem zaklejać w kopalni. No. <laughs> Kto to widział? No tak, co by tutaj jeszcze powiedzieć? Aha, dobra. Tylko tutaj włączamy minimapę. Tak się zdziwiłem, że nie ma tej minimapy. Zoom level, okej. Okay. Tutaj coś jest, ale nie mamy pochodni, więc tam nie wchodzimy. Brrr. Ale może nic się nie stanie, no bo przecież wiadomo, że to nie jest mocny komputer i że pod koniec zawsze będzie lagowało, <laughs> uwierzcie mi. No tak, tak, pierwsze odcinki bywają nudne. Ale już kraftujemy piecyk i zaraz przetopimy sobie żelazo. Dokładnie, żelazo. Ale zawsze, gdy czegoś szukam, to tego nie ma. A jak czegoś, ym, a jak tego nie szukam, to tego jest od pup. No. Tam.
Będzie jeszcze seria z y, walki z bratem i różne. A teraz brzuskę rozwalam, dlatego że jeszcze musimy ją przepalić na charcoala. Jest nowa ym, ikonka. Ale jak się nagrywa komentarz po nagraniu, to wtedy komentarz się nagrywa po, a nie najpierw. No i <laughs> idziemy teraz do craftinga, żeby coś porobić i niszczymy trawkę. Nie wiem po co. Mamy duży dostęp do wody. A nie, idziemy do craftinga, okej, co? A nie, do piecyka, nie do craftinga. Co ja wygaduję? Mm. Drewienko przepalamy i no robimy sandstone. O, dwadzieścia sandstone'u, chyba pójdziemy po trochę piasku, bo trochę nam zabrakło. Ale tutaj chyba to wykopiemy, bo to jest niepotrzebne do wejścia do kopalni. Ale to jest mój pierwszy filmik na YouTubie. Jakby co, więc nie wiem tak dużo o nagrywaniu. No. Um, bardzo lubię Minecrafta. A najbardziej lubię Plants versus. Zombies. Jak ktoś w nie gra, to napiszcie komentarz. <laughs> Tego nie trzeba ja chyba już wykopywać, no nie trzeba. Chyba. Ten, kto gra w Plants versus. Zombies, niech da łapkę w górę. <laughs> Ten, kto gra w Plants versus. Zombies, niech da łapkę w górę. <laughs> Ach, te sposoby na łapki w górę. O, noc zapada. O Boże, my nie mamy wełny. Ale w sumie tam nie było owiec. No skąd my mamy, mieliśmy wziąć wełnę? O, ym, tak jak mówiłem wcześniej, to pod koniec zawsze laguje. I teraz jak widzicie, bardzo laguje. <laughs> Lepiej jest już bez nagrywania. Wyłącz, jakbym wyłączył teraz nagranie, to by było wielkie cięcie. Ale serio by było wielkie. Ym, tutaj w tym otworze, co zostawiłem, nie komentujcie. Ym, zostawiłeś tam sandstone, bo ja to specjalnie zrobiłem. Tam będzie otwór na drzwi. W sumie To nie wiem, po, po co postawiałem te trzy dirty, jak wykorzystam tylko jeden. O Boże, lag jakiś. Tylko przez, na końcu, jak będzie koniec nagrania, nie będziemy się ruszać przez chwilkę. Ale tutaj to jest prosta gra. No chyba że nawet nie umiecie <laughs> zrobić crafting boxa, to nic nie umiecie. Ale wiecie, początki ym, tych, co grają w Minecrafta, zawsze są trudne. Oczywiście pierwszy raz w Minecrafta. Ym, mój brat raz chciał zrobić pochodnie ze flinta. Normalnie ja o tym nie wiedziałem, ale mi o tym opowiedział. Ym, chyba zrobimy charcoala, czy już mamy? A już mamy, to zrobimy pochodnie. Osiem chyba zrobimy. No, osiem wystarczy. Ale co by tutaj jeszcze powiedzieć, no... Zrobimy drzwi i pochodnie i będzie koniec odcinka. Początki bywają nudne. Pamiętajcie to. Jak będziecie robili pierwszy filmik na YouTubie, to mówcie, początki są nudne. Tutaj robimy teraz patyczki i pochodnie. Aha, jest nowa tekstura charcoala, chyba to już mówiłem, ale później się zobaczy na YouTubie. <laughs> Wiecie, że będę oglądał sam siebie? Wiem, że to trochę dziwnie by zabrzmiało, ale będę oglądał sam siebie na YouTubie. Do tego nie potrzeba luster, jakby co. <laughs> I... No, co by tutaj jeszcze powiedzieć? No... Za niedługo będzie koniec odcinka, tak za dwie minuty. Jak widzę na liczniku, to już czternaście minut parę sekund. Ale jak tutaj widzę, to już się kończy przepalać żelazo. Dobra, nie kończy, dopiero się zaczęło. Jeszcze trzy żelaza. No, w takim razie to idziemy teraz po drewno na drzwi, bo nie mam w ogóle drewna. Hmm, początki są zawsze nudne. O co? Hmm. No, nie cierpię tego skakania ciągłego. Ale tutaj sadzonki na nas czekają, ale my ich nie zbieramy. Przydałyby się do palenia w piecu.
Ale no, trudno jest to wszystko zrobić. Ale jak się ma diamenty, a się nie ma żelaza, to już jest klapa. Po prostu. Klapa! Nie macie diamentów z ma... No chyba, że to jest takie miejsce, gdzie macie już craftinga, wszystko pod ręką. Mój brat miał raz takiego farta, że normalnie kopie sobie, a tutaj żelazo! Bez, bez kamienia. Mm, Okej. Robimy drzwiczki. Sześć drewna z tego drzewa, no, no dobra, dobra. Och, zapomniałem, że potrzebne mi jest tylko jedno drewno. No, pięć drewna zostanie, nawet, a nawet... Nie wiem, po co ja dałem drewno obok, jak mam pięć drewna. E, no, wychodzimy z domku. Ym, a więc to by było na tyle. Żegnajcie.